Wyobraź sobie, że budzisz się. Ale nie budzi cię dźwięk budzika ani promienie słońca wpadające przez okno. Budzi cię skrzypienie drzwi i ciche kroki na kamiennej posadzce. Otwierasz oczy i widzisz nad sobą dwie postacie. To nie twoja mama z kubkiem kakao. To dwóch milczących służących, którzy czekają, aż łaskawie otworzysz oczy. Nie masz opcji jeszcze 5 minut. Twój dzień zaczął się w momencie, w którym oni zdecydowali, że ma się zacząć. Witaj w życiu średniowiecznego księcia, następcy tronu. To nie jest bajka. To jest koszmar w złotych ramach. Od razu zapomnij o porannej toalecie w samotności. Nie masz czegoś takiego jak prywatność. Służący pomagają ci wstać. Jeden podaje ci misę z wodą do obmycia twarzy, drugi ręcznik. Potem ubierają cię. Każdy element garderoby, od lnianej koszuli po aksamitny kaftan, jest podawany w odpowiedniej kolejności. Nie wybierasz ubrań. Ktoś już wybrał je za ciebie. Ubierają cię jak lalkę, a ty musisz stać nieruchomo. Każdy twój ruch jest obserwowany, każdy grymas na twarzy analizowany. Czy książę jest dzisiaj w dobrym humorze? Czy coś go trapi? Informacje o twoim nastroju rozejdą się po zamku, zanim jeszcze zjesz śniadanie. A śniadanie? To nie są płatki z mlekiem jedzone przed telewizorem. To formalny, zimny posiłek, spożywany w ogromnej, pustej sali. Często jesz go sam, albo w towarzystwie swojego nauczyciela, który już podczas posiłku odpytuje cię z łacińskich koniugacji. Czasem, jeśli masz szczęście, dołączają do ciebie rodzice, król i królowa. Ale to nie jest miłe, rodzinne spotkanie. To jest audiencja. Musisz im się ukłonić. Zwracasz się do nich per panie ojcze i pani matko. Rozmowa dotyczy polityki, planu twoich lekcji albo twojego przyszłego małżeństwa. Żadnych pytań o to, jak się czujesz, co ci się śniło. Jesteś dla nich najważniejszym projektem w ich życiu. Projektem, który ma zapewnić ciągłość dynastii. Twoje uczucia są w tym projekcie nieistotnym, a nawet niepożądanym, kosztem ubocznym. Kurde, od samego rana czujesz na sobie ciężar całego królestwa. Nie masz ani chwili dla siebie. Nie możesz po prostu wyjść na dwór i pokopać piłki. Twój dzień jest zaplanowany co do minuty. Lekcje fechtunku, jazdy konnej, łaciny, teologii, prawa, dyplomacji. Potem oficjalne spotkania, audiencje, msze. Jesteś osobą publiczną od momentu, w którym otwierasz oczy. Twoje życie nie należy do ciebie. Należy do królestwa. Chłop, o którym mówiliśmy wcześniej, był niewolnikiem biedy i swojego pana. Ale po pracy, w swojej brudnej chacie, mógł być sobą.
Mógł się upić, pokłócić z żoną, zaśmiać się z głupiego żartu. Miał swój mały, prywatny świat. Ty nie masz nic. Twoja komnata jest większa niż cała jego wieś, ale jest bardziej więzieniem niż domem. Twoje myśli są jedyną rzeczą, która naprawdę należy do ciebie. Ale i one są zatrute przez ciągłą presję i oczekiwania. Jesteś najbogatszym i najpotężniejszym chłopcem w kraju, a jednocześnie najbardziej zniewolonym. Nie masz ani jednego przyjaciela, któremu mógłbyś zaufać. Bo każdy, kto się do ciebie zbliża, czegoś od ciebie chce: awansu, pieniędzy, władzy. Jesteś otoczony przez ludzi, a jednocześnie potwornie samotny. A to dopiero początek dnia. Prawdziwy test twojej psychiki zaczyna się na lekcjach. Bo twoja edukacja to nie jest nauka. To jest katorżnicze formowanie twojego umysłu na narzędzie do rządzenia. I w tym procesie nie ma miejsca na litość. Edukacja księcia. Brzmi dumnie, prawda? W praktyce była to forma psychicznej tresury, która miała wyplenić z ciebie wszelkie oznaki słabości, kreatywności i indywidualizmu. Twój umysł nie był ogrodem, w którym mogły swobodnie rosnąć twoje pasje. Był polem, które miało być zaorane, obsiane konkretną wiedzą i przynieść konkretny plon w postaci skutecznego władcy. Twoim głównym nauczycielem był najczęściej jakiś surowy, uczony duchowny. Człowiek, który wierzył, że wiedzę najlepiej wbija się do głowy za pomocą rózgi. Dzień w dzień, godzina po godzinie, wkuwałeś na pamięć. Łacina była podstawą. Musiałeś nie tylko mówić i pisać, ale też myśleć po łacinie. To był język kościoła, nauki i dyplomacji. Czytałeś dzieła starożytnych filozofów, ojców kościoła, kroniki historyczne. Ale nie po to, żeby rozwijać krytyczne myślenie. Uczyłeś się historii, żeby unikać błędów poprzednich władców. Uczyłeś się teologii, żeby rozumieć język kościoła i umieć z nim negocjować. Uczyłeś się prawa, żeby wiedzieć, jak egzekwować swoją władzę. Każda dziedzina wiedzy miała być praktycznym narzędziem. Nie było miejsca na niepotrzebną sztukę, na poezję dla przyjemności. To były fanaberie dla dworzan. Twój umysł miał być twardy, analityczny i bezlitosny. A co jeśli sobie nie radziłeś? Jeśli miałeś gorszy dzień, byłeś zmęczony, nie mogłeś czegoś zapamiętać? O rany, wtedy w ruch szła rózga. Kara fizyczna była standardową metodą pedagogiczną. Nikt nie przejmował się twoją wrażliwością. Uważano, że ból jest nieodłącznym elementem nauki, że hartuje charakter, uczy dyscypliny. Byłeś upokarzany, bity, strofowany na oczach innych. Wszystko po to, żebyś stał się silny.
Ale to nie była jedyna presja. Oprócz nauki umysłowej, była też nauka fizyczna. Od małego ubrano cię w małą zbroję i dano do ręki drewniany miecz. Godzinami ćwiczyłeś fechtunek z mistrzem broni. Uczyłeś się władać mieczem, kopią, toporem. To nie była zabawa w rycerza. To było przygotowanie do prawdziwej walki, do dowodzenia armią. Musiałeś być silniejszy i sprawniejszy niż wszyscy twoi rówieśnicy. Jazda konna to był kolejny obowiązek. Musiałeś nie tylko umieć jeździć, ale też walczyć z konia, brać udział w turniejach i polowaniach. Polowanie nie było tylko rozrywką. Było treningiem wojennym, symulacją bitwy. Uczyło odwagi, strategii i bezwzględności. A w tym wszystkim nie było miejsca na porażkę. Twoje postępy były nieustannie oceniane i komentowane przez ojca i cały dwór. Jeśli wygrałeś turniej, chwalono cię. Ale jeśli przegrałeś, czekała na ciebie pogarda i rozczarowanie. Byłeś w ciągłym konkursie, w którym stawką był szacunek i akceptacja twojego ojca króla. A ta akceptacja była czymś, czego pragnąłeś najbardziej na świecie, a jednocześnie była prawie niemożliwa do zdobycia. Bo twój ojciec nie był twoim tatą. Był twoim królem, twoim mentorem, a jednocześnie twoim największym rywalem. Ta skomplikowana relacja była jednym z najbardziej niszczących psychicznie aspektów twojego życia. Ale zanim do tego dojdziemy, musisz zrozumieć, że cała ta edukacja miała jeszcze jeden, ukryty cel. Miała przygotować się na najtrudniejszą lekcję ze wszystkich, jak przetrwać w gnieździe żmij, jakim był dwór królewski. Bo prawdziwa nauka nie odbywała się w sali lekcyjnej, ale w sali tronowej, gdzie musiałeś obserwować grę o władzę w jej najczystszej, najbardziej brutalnej formie. Gdy kończyły się lekcje, zaczynała się prawdziwa szkoła przetrwania. Musiałeś brać udział w posiedzeniach Rady Królewskiej. Jako następca tronu miałeś siedzieć cicho u boku ojca i obserwować. I to, co tam widziałeś, było bardziej pouczające i przerażające niż wszystkie książki razem wzięte. Sala rady była jak terrarium pełne jadowitych węży. Każdy z tych potężnych mężczyzn, twój wuj, książę krwi, siwy, przebiegły kanclerz, bogaty biskup, który myślał tylko o władzy kościoła, uśmiechał się do króla i zapewniał o swojej lojalności. Ale ty, uczony od dziecka, żeby nie ufać nikomu, widziałeś więcej. Widziałeś błysk chciwości w oczach wuja, gdy patrzył na tron. Widziałeś pogardę w spojrzeniu biskupa, który uważał władzę świecką za zło konieczne. Widziałeś sieć intryg, sojuszy i zdrad, która oplatała twojego ojca. Twoim zadaniem było nauczyć się czytać te wszystkie subtelne sygnały.
Musiałeś stać się ludzkim wykrywaczem kłamstw. Musiałeś zrozumieć, kto jest prawdziwym sojusznikiem, kto jest ukrytym wrogiem, a kto jest po prostu pionkiem w grze innych. To była lekcja, od której zależało twoje przyszłe panowanie i twoje życie. Ojciec czasem po radzie brał cię na stronę i tłumaczył. Widziałeś, jak książę X poparł propozycję biskupa? To dlatego, że biskup obiecał mu stanowisko dla jego syna. Ale propozycja biskupa osłabia moją władzę, więc musimy znaleźć sposób, żeby skłócić ich ze sobą. To nie była nauka o sprawiedliwym rządzeniu. To była nauka o manipulacji, o dzieleniu i rządzeniu, o szantażu i przekupstwie. Uczyłeś się, że polityka to nie jest dbanie o dobro poddanych. To jest brutalna walka o utrzymanie władzy. A ty byłeś w samym centrum tej walki. Byłeś celem. Każdy, kto chciał osłabić króla, próbował dotrzeć do ciebie. Próbowano cię przekupić, szlebiać ci, nastawiać cię przeciwko ojcu. Szeptano ci do ucha, twój ojciec jest już stary i słaby. Królestwo potrzebuje młodej, silnej ręki. Twojej ręki. To była śmiertelnie niebezpieczna gra. Jeśli dałeś się w nią wciągnąć, ojciec mógł uznać cię za zdrajcę i wydziedziczyć, wtrącić do lochu albo nawet skazać na śmierć. Jeśli odrzuciłeś propozycję, spiskowcy mogli uznać cię za zagrożenie i spróbować się ciebie pozbyć. Nie było dobrych ruchów. Ciągła paranoja stawała się twoim drugim imieniem. Nie mogłeś mieć przyjaciół, bo każdy przyjaciel mógł być szpiegiem. Nie mogłeś mieć powiernika, bo każde twoje słowo mogło być użyte przeciwko tobie. Twoje relacje z kobietami też były polem minowym. Każda dama dworu, która okazywała ci zainteresowanie, mogła być podstawiona przez swoją rodzinę, żeby zdobyć wpływy. Romans mógł skończyć się skandalem, który zniszczyłby twoją reputację i plany matrymonialne twojej rodziny. A te plany były święte. Twoje ciało nie należało do ciebie. Było własnością państwa. I tutaj dochodzimy do jednego z najbardziej upokarzających i odczłowieczających aspektów twojego życia. Do momentu, w którym zdawałeś sobie sprawę, że jesteś tylko towarem na politycznym rynku. I towarem, który jest nieustannie zagrożony fizyczną eliminacją. Twoje ciało było narzędziem politycznym. I to na dwa sposoby. Po pierwsze, było kartą przetargową w negocjacjach małżeńskich. Po drugie, było celem dla skrytobójców. Obie te rzeczy sprawiały, że czułeś się bardziej jak przedmiot niż jak człowiek. Negocjacje małżeńskie zaczynały się, gdy byłeś jeszcze dzieckiem. Poselstwa jeździły po całej Europie, szukając odpowiedniej partii. Odpowiedniej nie znaczyło miłej, inteligentnej czy pięknej. Znaczyło bogatej i dobrze skoligaconej. Liczył się posąg, wielkość ziemi, siła armii jej ojca. Ty nie miałeś nic do gadania.
Czasem wysyłano malarzy, żeby namalowali portret potencjalnej kandydatki, ale te portrety były jak dzisiejszy Photoshop, zawsze upiększały rzeczywistość. Często widziałeś swoją przyszłą żonę po raz pierwszy w dniu ślubu. I musiałeś z nią spędzić resztę życia i spłodzić potomka, niezależnie od tego, czy czułeś do niej cokolwiek poza obojętnością lub odrazą. Wyobraź sobie ten moment. Stoisz w komnacie, a posłowie z obcego kraju dyskutują o tobie z twoim ojcem. Mówią o twoim zdrowiu, o twojej płodności, o ziemiach, które wniesiesz do związku. A ty stoisz tam jak nagrodowy ogr na targu, podczas gdy inni oceniają twoją wartość hodowlaną. To było ostateczne upokorzenie, ostateczne pozbawienie cię ludzkiej godności. Ale jeszcze gorszy był ciągły, namacalny strach o życie. Strach przed trucizną. W świecie, w którym władza była wszystkim, a skrupuły niczym, otrucie kogoś było prostym i skutecznym rozwiązaniem wielu problemów politycznych. A ty, jako następca tronu, byłeś celem numer jeden. Każdy posiłek był potencjalną egzekucją. Każdy kielich wina mógł zawierać śmiertelną dawkę arsenu. Dlatego istniała funkcja degustatora. To był człowiek, który musiał spróbować każdej potrawy i każdego napoju, zanim trafiły one na twój stół. On ryzykował życiem każdego dnia, żebyś ty mógł przeżyć. Ale pomyśl o psychologicznym efekcie tego rytuału. Siedzisz głodny przy stole, patrzysz na pysznie wyglądające dania, ale musisz czekać. Patrzysz, jak degustator próbuje kawałka mięsa, a potem obserwujesz go przez kilka minut, czy nie dostanie konwulsji, czy nie zacznie wymiotować. Dopiero gdy on przeżyje, ty możesz zacząć jeść. Każdy posiłek w twoim życiu był przypomnieniem, że ktoś, być może ktoś siedzący przy tym samym stole, pragnie twojej śmierci. Ta paranoja musiała być wszechobecna. A co, jeśli poczułeś się źle po jedzeniu? To było zatrucie pokarmowe, które zdarzało się często? Czy to była próba otrucia? Kto za tym stał? Kucharz? Służący, który podawał danie? A może ten uśmiechnięty baron, który polecał ci ten wyśmienity pasztet? Nie wiedziałeś. I ta niewiedza była najgorsza. To życie w ciągłym napięciu, w nieufności do wszystkiego i wszystkich, zamieniało cię w psychiczny wrak. Zamykałeś się w sobie, stawałeś się zimny, cyniczny i bezwzględny. Bo tylko tacy mieli szansę przetrwać. Ale ta twarda skorupa, którą budowałeś wokół siebie, była też twoim więzieniem. Chroniła cię przed wrogami, ale też odgradzała cię od jakichkolwiek autentycznych, ludzkich uczuć. Byłeś potężny, ale rozpaczliwie samotny. A najtrudniejsza i najbardziej mroczna relacja w twoim życiu to ta, którą miałeś z jedyną osobą, która powinna być twoim największym wsparciem. Z twoim ojcem, królem. To był psychologiczny taniec, którego stawką była nie tylko władza, ale też twoje zdrowie psychiczne. Relacja z ojcem królem.
To był najbardziej skomplikowany, toksyczny i kluczowy element twojego życia. On był twoim stwórcą, twoim mentorem, twoim wzorem. Ale był też twoim poprzednikiem, twoim rywalem i, w pewnym sensie, twoją największą przeszkodą. Z jednej strony potrzebowałeś go. Potrzebowałeś jego ochrony, jego wiedzy, jego poparcia. Wiedziałeś, że dopóki on żyje i jest silny, twoja pozycja jako następcy tronu jest bezpieczna. On trzymał w szachu wszystkich twoich wrogów, twoich wujów, kuzynów, ambitnych arystokratów. Był twoją tarczą. Ale z drugiej strony, jego istnienie było twoim przekleństwem. Bo dopóki on żył, ty byłeś nikim. Byłeś tylko cieniem, obietnicą przyszłej władzy. Twoje prawdziwe życie, twoje panowanie, twoja dorosłość, wszystko to miało zacząć się dopiero w dniu jego śmierci. I ta świadomość musiała być potworna. Żyłeś w stanie permanentnego, psychologicznego zawieszenia. Czekałeś na śmierć własnego ojca. Oczywiście nigdy nie przyznałbyś się do tego nawet przed samym sobą. Oficjalnie modliłeś się o jego zdrowie i długie życie. Ale gdzieś w głębi duszy, w najmroczniejszych zakamarkach umysłu, czaiła się ta straszna myśl, kiedy wreszcie umrzesz i zostawisz mi tron? To rodziło ogromne poczucie winy, wstydu i psychicznego rozdarcia. A król o tym wiedział. I często wykorzystywał to przeciwko tobie. Traktował cię z dystansem i podejrzliwością. Bał się, że jesteś zbyt ambitny, że spróbujesz go obalić. Patrzył na ciebie i widział swoją własną, nadchodzącą starość i śmierć. Byłeś dla niego żywym przypomnieniem o jego przemijalności. Dlatego często trzymał cię krótko, ograniczał twoje wpływy, nie dawał ci zbyt dużej władzy, żebyś nie poczuł się zbyt pewnie. To była cicha, bezwzględna walka psychologiczna między dwoma najważniejszymi osobami w państwie. A ty byłeś w niej rozdarty. Kochałeś i nienawidziłeś swojego ojca jednocześnie. Podziwiałeś go i bałeś się go. Chciałeś jego śmierci i jednocześnie bałeś się dnia, w którym ona nadejdzie. Bo wiedziałeś, że gdy on umrze, cała presja, cała odpowiedzialność i wszystkie zagrożenia spadną na twoje barki. Tarcza zniknie. Zostaniesz sam. Czego nas uczy ta historia? Pokazuje, że opresja i niewola mają różne oblicza. Myślimy o niewoli w kategoriach fizycznych, łańcuchy, kraty, bieda. I los chłopa był tego tragicznym przykładem. Ale istnieje też niewola psychologiczna. Klatka zbudowana z oczekiwań, presji, strachu i samotności. I ta klatka, choć złota, potrafi być równie, a czasem nawet bardziej, niszcząca. Historia księcia uczy nas, że brak wolności wyboru jest cierpieniem, niezależnie od statusu materialnego. Chłop nie mógł wybrać swojego losu, bo był zbyt biedny. Książę nie mógł wybrać swojego losu, bo był zbyt ważny. Obaj byli więźniami systemu, w którym się urodzili. Uczy nas też, że władza i bogactwo nie są synonimami szczęścia.
Często są źródłem paranoi, izolacji i głębokiego, egzystencjalnego cierpienia. I wreszcie, uczy nas doceniać nie tylko naszą wolność, ale też nasze zwykłe życie. Możliwość posiadania prawdziwych przyjaciół, możliwość zakochania się w kimś, kogo sami wybierzemy, możliwość popełniania błędów i uczenia się na nich, możliwość bycia po prostu sobą, to są luksusy, o których średniowieczny książę mógł tylko marzyć. Więc następnym razem, gdy pomyślisz, że chciałbyś być na czyimś miejscu, bo ma więcej pieniędzy czy lepszą pozycję, przypomnij sobie o złotej klatce. I ciesz się swoją wolnością. Bo to ona jest prawdziwym bogactwem. Jeśli ta historia dała ci nową perspektywę, zostaw lajka. I napisz w komentarzu, czy jest jeszcze jakiś stereotyp o średniowieczu, z którym powinniśmy się rozprawić. Trzymajcie się, ziomy.